Dzisiaj chcę wam pokazać najlepszą plażę na świecie. Okej, może nie na świecie, ale w Stanach niby to jest najlepsza plaża. I wiem, że miałem taki filmik na tej plaży kilka lat temu, ale w tym roku tutaj jestem jeszcze raz i pomyślałem, że jak już tutaj jestem, to mogę wam pokazać, jak wygląda Siesta Beach. Jak widzicie tutaj za mną, tutaj jest taki znak, gdzie pisze Siesta Beach, number one beach in USA. I jak widzisz, ludzie tutaj czekają, bo chcą zdjęcie z tym znakiem. Ja nie wiem czemu, czy oni nie mają niczego innego do robienia. Po prostu chcą mieć zdjęcie z jakimś plakatem, gdzie pisze number one beach in USA. Dzień dobry, dzień dobry. Widzisz, nawet Polacy tutaj są. Przyjechali tutaj, żeby zrobić sobie zdjęcie z tym plakatem. To oczywiście musiało tak wyjść, że jak się śmiałem z tych ludzi, którzy robili zdjęcie przy tym plakacie, to oni mówili po polsku. Super, idealnie. To z nimi porozmawiałem. Oni przyjechali z Polski, córka mieszka w Szwajcarii, no i porozmawialiśmy o tym, co tutaj można zrobić, co tutaj jest do zwiedzenia i do robienia. I powiedziałem, że ogólnie oprócz plaży nie ma niczego takiego ciekawego. To zobaczymy teraz plażę. To jest plaża. Czemu ta plaża jest taka zajebista? Myślę, że częściowo jest tak fajnie przez to, że plaża jest bardzo biała, tak jak widzicie. I piasek jest bardzo, bardzo miękki. Ale oczywiście to też jest bardzo popularne miejsce przez to, że teraz jest 21 grudnia i jak widzicie, jest bardzo ciepło, jest bardzo dużo turystów, bardzo dużo ludzi. Jest 22 stopnie w tej chwili i spodziewam się, że wszyscy tutaj na plaży to są turystami. I myślę, że ogólnie ludzie z Florydy nie przyjadą na plażę, jak jest zima, bo po pierwsze jest po prostu za zimno dla nas. Bo tak, jest 22 stopnie teraz, ale wieczorem będzie chyba 17 stopni, może nawet mniej. To dla ludzi z Florydy to jest bardzo zimno. Nikt z Florydy nie pomyśli, hej, może pójdziemy na plażę dzisiaj. Nie, jest po prostu za zimno. I oczywiście na pewno nikt nie będzie się kąpał w grudniu na Florydzie, a przynajmniej ludzie z Florydy. Jak widzisz, że ktoś się kąpie, to wiesz, że on albo ona jest turystą. Ale jak widzicie, jest pełno ludzi i tak to wygląda. I tak jak w serialu Słoneczny Patrol, to tutaj widzimy taką budkę, gdzie ludzie siedzą i pilnują, żeby ktoś się nie utopił. Myślę, że jeszcze jeden powód, czemu ta plaża jest taka popularna i taka znana i niby najlepsza plaża na świecie, albo przynajmniej w Stanach, jest, że ta plaża jest bardzo duża. Jak widzicie, już jesteśmy przy wodzie i tam, gdzie zaczęliśmy, było tak daleko tam. I właśnie teraz widzę, nie wiem, skąd to się wzięło, ale są jakieś, nie wiem, glony albo coś tutaj, to nie jest normalne. I przez to, że to jest Zatoka Meksykańska, to latem tutaj woda jest taka ciepła, tak jak w wannie. I właśnie dlatego ludzie, którzy są stąd, by nigdy się nie kąpali tutaj zimą, bo jest po prostu za zimno. Dodatkowo przez to, że tam jest zachód, bo to jest Zatoka Meksykańska, tam jest Meksyk, to jak jest zachód słońca, to są przepiękne widoki i możesz widzieć, jak słońce schodzi za wodą. To zobaczymy, co jeszcze mamy na tej plaży. I jak widzicie, tutaj jest miejsce, gdzie ludzie grają w sport albo uprawiają sport. Ja nie wiem, to brzmi dla mnie za bardzo seksualne, żeby mówić uprawiać sport. Czy tylko mi się tak wydaje? Ja nie wiem. Ja tylko słyszałem uprawiać związane z seksem, to jak słyszę uprawiać sport, to jest mi trochę niekomfortowo. Ale jak widać, ci ludzie uprawiają sport, if you know what I mean. Ok, mamy tutaj jeszcze jeden znak, że pisze Sarasota, Florida, Siesta, number one beach in the USA. I zobacz, ludzie tutaj czekają, żeby zrobić zdjęcie, a oni tak, nie, kiedy on skończy? Bo chcemy zdjęcie zrobić. Dobra, to teraz zobaczymy miejsce, gdzie można grillować. Albo mieć jakąś imprezę, albo spotkanie z rodziną. I po prostu każdy może tutaj przyjść i wykorzystać te, nie wiem, te miejsca, te stoliki. Jak widzicie, tak to wygląda. I nawet są tutaj grille. Właśnie tego mi brakuje w Polsce. Właśnie takie grille, które są po prostu wszędzie w takich parkach, że one są tak w ziemi i widzicie, jakie one są duże. Nie jestem pewny, czemu w Polsce tego nie ma. Czy wy się martwicie, że ktoś to po prostu ukradnie i sprzeda na złom? No i jak widzicie, to jest jeden i drugi. Ale jest więcej takich grillów. I tutaj macie takie maszyny, gdzie możesz się opłukać, możesz się całkowicie opłukać, albo tylko nogi. Myślę, że w Polsce też macie coś podobnego, ale nie jestem pewny, bo tak naprawdę bardzo mało czasu spędzałem na plaży w Polsce. I tutaj można kupić piwo, ale widocznie teraz, bo jest czwartek i chyba są zamknięci, bo jest czwartek. Tutaj mamy więcej ławek, gdzie możesz usiąść i oczywiście jeszcze jeden grill, gdzie możesz sobie zrobić grilla. Też mamy takie ławki tutaj Że tamte są z drewna, te są, nie wiem, z kamienia. I też mamy to, ale nie wiem, dla kogo to jest. Tak, czy ktoś tutaj leży, czy ktoś tutaj siedzi? Ja nie jestem pewny. Tak naprawdę się dziwię, że tutaj nie ma bezdomnych ludzi. Ale wszędzie, gdzie idziesz tutaj, to masz właśnie ławki i grille, tak jak widzicie tutaj. I tutaj jak się wejdzie do góry, to można sobie coś zamówić do jedzenia. Zaraz tam wejdziemy. Ale najpierw chciałem wam pokazać plac zabaw. Myślę, że to jest dosyć duże, pokażę wam. I tutaj mają mniejszy plac zabaw za mną. I tam dalej mają korty tenisowe. Przynajmniej mieli, ja nie wiem, jak teraz jest. Ok, to teraz weszliśmy do góry i zobaczymy, jakie są widoki stąd i co tutaj można kupić do jedzenia. America. Nie zapomnij, gdzie jesteś. Mamy flagę, jakbyś zapomniał. Ok, to sprawdziłem, co tam mają do jedzenia. Nic ciekawego, mają trochę piwa, mają takie bardzo standardowe i drogie jedzenie. I oprócz tego, ja nie wiem, czy można kupić coś do jedzenia. Tam, gdzie zaczęliśmy, też chyba mieli jakieś jedzenie, ale w Polsce jest zupełnie inaczej, bo tam wszędzie są jakieś budki, z tego co ja pamiętam, wszędzie są jakieś budki, gdzie można kupić jakieś jedzenie i szczególnie rybę, nie? Albo takie starodawne, komunistyczne hamburgery, które nawet nie są zrobione z wołowiny. Teraz to szybko wam pokażę parking, bo mają olbrzymi parking tutaj. I tak jak mówiłem, dzisiaj jest czwartek, to nie ma tak dużo ludzi, ale jakbyście przyjechali w sobotę albo w niedzielę, to jest bardzo trudno znaleźć miejsce do parkowania, mimo to, że ten parking jest olbrzymi. Nie można tego widzieć, ale tam dalej jest pełno miejsc do parkowania i jeszcze tutaj jest pełno miejsc do parkowania. I jak widzicie, jest bardzo dużo bardzo dużych samochodów. To jest dosyć typowe w Stanach, szczególnie na południu. Patrzcie, jaki mamy tutaj truck. I tutaj mamy jakieś palmy. Wiem, że ludzie często się zachwycują palmami. Ja uważam, że palmy to są takie bezużyteczne, nie wiem, rośliny, bo to nawet nie jest drzewo. Nic nie rośnie na tych palmach i te palmy nie dają żadnego cienia też. I teraz jesteśmy tam, gdzie zaczęliśmy. I jak chcesz wiedzieć więcej o Siesta Beach, to tutaj masz jakiś znak. Możesz go przeczytać, jak chcesz. Nie wiem, czy to jest interesujące, ale możesz sobie zapauzować ten filmik i to przeczytać, jak chcesz. I tutaj widzicie, jest jakiś nowoczesny budynek. I zobacz, co tutaj napisali.
I jak widzicie, tutaj sprzedają jakieś pamiątki albo coś takiego. I też mają jakieś jedzenie. I oczywiście jeszcze raz mamy mnóstwo ludzi, którzy chcą sobie zrobić zdjęcie z tym znakiem, gdzie pisze Siesta Beach Number One Beach. Okej, popatrzymy na nich. Mam nadzieję, że tym razem nie ma żadnych Polaków i nie będą słyszeć, jak się z nich śmieję. Okej, i to chyba wszystko. Teraz widziałeś najlepszą plażę na świecie. Masz tutaj jeszcze raz znak. Możesz udawać, że tutaj jesteś i zrobisz sobie zdjęcie, okej? Tak udawaj, bo jakbyś tutaj był, to byś zrobił sobie zdjęcie z tym. I potem byś wrócił do Polski i byś wszystkim powiedział, tak no, byliśmy w najlepszej plaży na świecie, Siesta Beach. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że doceniasz, że widziałeś najlepszą plażę na świecie. I też na pewno się cieszysz, że widziałeś, jak jacyś Polacy słyszeli, jak się z nich śmieje po polsku. Ale tak to właśnie jest. Nigdy nie wiadomo, czy ktoś będzie rozumiał, co mówisz, jak mówisz po polsku. To lepiej sobie uważaj. Okej. I to wszystko. Jeszcze wam pokażę plażę i kończymy. Na razie. Cześć.